Hej wszystkim, witam Was The Dog. Dzisiaj to nie będzie odcinek o gumkach, tylko jak zrobić własnej domowej roboty zmywacz do paznokci. Będziemy potrzebować tak jakiegoś narzędzia, żebyśmy mogli na naszej gąbce tutaj wyciąć. Jakieś zmywacze i niepotrzebny słoik z zakrętką. Ok, zaczynamy. Bierzemy nasze to ostre narzędzie, może to być nóż, i odcinamy to zielone. Nie wiem, czy to mi się uda, ale chyba uda się. Ja tutaj już mam byle jak pomalowane te paznokcie, bo chciałam dla Was właśnie nakręcić ten filmik, ale coś mi się nie udaje. Tutaj obciąć. I to chyba możemy oderwać, ale to nie. No i tu możemy oderwać. Tak. Ok, mamy to oderwane, to gdzieś wyrzucamy na bok. I teraz tak. Teraz jest potrzebny słoik. Ok, otwieramy go. I tak. Tą gąbkę nacieramy tak w środku na otwór na palec, bo się przyda, żebyśmy mogli nasz palec włożyć. No już moje niby jest gotowe, przepraszam. Tak. I wsadzamy do tutaj, żebyśmy patrzyli już. Ok, wlewamy trochę zmywacza do paznokci właśnie w tą dziurkę i trochę na boki. I ta gumka się pochłonie. Ja już użyję nowego. On jest trochę ma inny kolor, konsystencję. Musimy właśnie wlać do tego środka, ale to nie jest łatwe. Bierzemy nasz palec. I tutaj można dopełnić chusteczkami jakimiś wacikami. No i tutaj możemy sobie tak przycisnąć. I albo to, co odkroiliśmy, można <laughs> właśnie znowu to przekroić na pół, ale ostrożnie, ostrożnie, jak to będzie nóż na przykład, to Ostrożnie. Ja tu mam rozlane trochę. W kamerze tego nie widać. Dobra, tam możemy rozerwać i to po prostu tutaj wsadzamy i możemy normalnie do tej dziurki wsadzić. Jak dla kogoś jest za małe, to musi sobie niestety dolać. Jak to będziemy wiedzieć, że już nic nie ma, że nie chcą nam się zmywać paznokcie, tutaj niedokładnie domyła, to dolewamy właśnie tego zmywacza i naprawdę bardzo świetna, fajna zmywacz do paznokci. No i jak już zmazaliśmy niby nasze paznokcie, to bierzemy, zakręcamy dobrze, no i dopóki nie jak się nie znudzą nasze paznokcie i chcemy je zmyć, to otwieramy i tam zmazujemy właśnie w ten środek. A jak kogoś jest za mało właśnie, to właśnie sobie robi i ma już. No i to w tym odcinku chyba na tyle. Myślę, że będę właśnie chyba robiła więcej takich filmików. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pa, pa!